Dzień dobry, vlogmas dzień 11. Zaczynamy tak, że dzwoniła do mnie pani ze szkoły, że Colin się źle czuje, muszę po niego jechać. Dydy nie. Dydy miał być schowany. Nie śmiej się, Dydy miał być schowany w kieszeni. Chodźcie, jedziemy. Jedziemy po Colina, no. Po Colina. Ojej. No, mój kotek już w domku. Piżamkę się ubraliśmy, co? I odpoczywamy. Kochanie, numerek 11 jest do otworzenia dzisiaj i to jest tu. No, możesz otworzyć.
To już jest otworzyć. Nie da się to wyciągnąć też.
A, już wiem, co to jest. To jest perfumik taki na szyję. Zobaczcie, z taką kuleczką. Czy na rękę. Fajnie pachnie, tak bardzo świeżo. Dzień dobry, dziś 12. Godzina 6 rano. Z Colinem chillujemy na kanapie, zamiast spać. Wczoraj był 11, nic wam nie nagrywałam, więc dzisiaj postaram się nagrać więcej. Pozdrawiam. Mamusia robi medytację.
A czy babcia tu przyjdzie, jak ty pójdziesz?
Kochanie, ty jedziesz z nami.
Nie. A babcia tu przyjdzie, no to z kim będą dzidziusie?
Dzisiaj idą dzisiaj do żłobka.
No ale chyba nie będą tak długo.
Ale, no nie, ale no mamusia też tam, mam nadzieję, nie będzie zbyt długo. U tego chirurga.
Tego króla.
O, dramat. Jeszcze nie jestem po jak coś, tylko przed zabiegiem. Czekam na chirurga. Ja powiem wam, że jestem tak zestresowana, że ja tego nie przeżyję chyba naprawdę.
Mała zęba.
Już po wszystkim, kochani. Wiecie, ile to trwało? Sekundę. Dosłownie. Tyle stresu. Po nic tak naprawdę. I to w ogóle nie był ten ząb, co jest tak blisko nerwa, tylko on jest z drugiej strony. Ja myślałam, że to jest ten, a to jest ten z drugiej strony, ale dobra, na razie ten mnie nie boli, więc go zostawiam. A ten, no, dłużej trwało zrobienie zdjęcia i znieczulenie niż samo wyrwanie tego zęba. Ona tylko tak jakby wsadziła mi coś do buzi i to było tylko tak <laughs> i po wszystkim.
O! Minęło półtorej godziny od wyrwania tej ósemki. No i powiem Wam, że zaczyna mnie boleć. No nieładnie to wygląda. Wiecie, ja już oczywiście ciekawska musiałam zobaczyć, jak to wygląda. Jest po prostu takie dziursko, no przesadzam oczywiście, może takie o, taka dziura czarna. I w ogóle ja mam jakby, nie mam zaszytego tego miejsca, gdzie ten ząb był, tylko tak jakby wyżej tutaj, tam gdzie otwieram buzię. <laughs> Więc ciężko w ogóle mi otworzyć buzię, bo tam mam tak jakby, wiecie, zaszyte. Ja się i tak jeszcze umówię na kontrolę do Polski. Tam gdzie miałam mieć usuwaną tą ósemkę, żeby sprawdzić, czy wszystko się dobrze zagoiło i tak dalej. Bo i tak mam wpłacone tam 500 zł zaliczki za wyrywanie tego zęba, który miałam wyrywać w Polsce i wiadomo, zaliczki mi nie zwrócą, ale mogę sobie te 500 zł tam wykorzystać, więc i tak czy siak, czy nie wiem, na jakieś czyszczenie sobie pójdę albo właśnie na kontrolę. Wzięłam sobie 2 razy paracetamol 500, żeby jakoś to przetrwać, bo zaczyna mnie tu wszystko, wiecie, rwać, głowa mnie zaczyna boleć i jestem strasznie senna. I w ogóle tutaj mnie strasznie boli, tu, o. No, oglądam sobie, wiecie, włączyłam sobie serial, oglądam sobie w łóżku serial. Jestem strasznie głodna, ale nie mogę nic jeść, więc muszę się powstrzymać, ale no, wiecie, nerwy puściły, adrenalina zeszła i nagle chce mi się jeść. <laughs> No nic, chyba pójdę spać, wiecie, bo muszę sobie troszkę odpocząć, troszkę, no dużo stresu mnie to kosztowało, niepotrzebnie tak naprawdę, ale no ja nie jestem w stanie, wiecie, tego wyłączyć. No i tak to wygląda, no. Słuchajcie, tam jak się położyłam, to tak, cała chodziłam jak galaretka, tak jakbym dostała jakiś drgawek, ale bardzo miłe panie, fajne, takie, wiecie, uspokoiły mnie i naprawdę ja jestem w szoku, że to trwało 3 sekundy, dosłownie. Przysięgam Wam z ręką na sercu, to trwało 3 sekundy. Samo zrobienie zdjęcia i podanie znieczulenia trwało dłużej niż samo wyrywanie tego zęba. Widzę, że tutaj takie mam troszkę czerwone plamy i tak jakby mam filler tutaj teraz, bo widzę, że jestem troszkę opuchnięta, ale nie aż tak mocno. W sumie opuchnięta też nie byłam, jak byłam usuwać ósemkę tutaj górną.
Więc też myślę, że jakoś mocno nie spuchnę, ale no <laughs> uczucie jest dziwne. Dobra, idę spać, bo jestem troszkę taka już, widzicie, odpoczynek mi się przyda, bo no źle spałam przez ostatni tydzień. Przez stres, już mam to za sobą, teraz mam nadzieję, że wszystko fajnie się zagoi. No i co? No i czeka mnie wyrwanie jeszcze tej ósemki drugiej, która... Ja myślałam, wiecie, że to jest ta ósemka, która tam, wiecie, jest blisko tego nerwa, a okazało się, że to jest ta prawa, a nie lewa. I też pani właśnie, ta chirurg powiedziała mi, że mam się od razu umawiać też na usuwanie tej ósemki i zdecydować, co chcę robić, czy usuwać ją całkiem i ryzykować, że stracę po prostu czucie tutaj z tej strony twarzy, czy po prostu samą górę tak jakby, wiecie, wyrwać, a sam korzeń zostawić, z tym, że wiąże się to z tym, że no, mogą pojawiać się infekcje i tak dalej, więc myślę, że wyrwę po prostu całą tą ósemkę, nie będę zostawiać żadnych korzeni ani nic. Niech mi to wyrywają, najwyżej stracę czucie i tyle, no co mam zrobić? Nie będę się męczyć. Ale na razie jej nie ruszam, nie umawiam się na wizytę, ja po prostu jak najszybciej stamtąd uciekłam, nie umówiłam się na wizytę. Tylko poszłam po prostu, pojechałam po prostu do domu. No, a na wizytę, na wyrwanie tej ósemki umówię się dopiero jak znowu zacznie mi się coś dziać. To jest właśnie moja logika. Kotek dzisiaj robi obiadek. Mój kotek kochany. No.
Ulizany chyba.
Ulizany, kochany, tak. <laughs> Sławuś odebrał przed chwilą chłopaków ze żłobka i zobaczcie, jakie fajne zrobili. Fajne fejśtach. Tutaj mamy Milana. A tutaj mamy Liana. Tak? Dobrze mówię? Nie! Pomyliłam się!
Wiktoria, żeby sypialnia była zamknięta.
Już idę. To jest Lian, a to jest Milan. Wow, co zrobiliście? Ale ładne! Tak, proszę, weź sobie pipi, macie.
My baby. Mama,
Macie. Mama otworzy? Dobrze, mama otworzy. Dobrze, mamusia otworzy. Daj. Ja w ogóle wszystkie klientki z jutra odwołałam, bo ja naprawdę myślałam, że nie będę w stanie pracować. Wiecie, mi już znieczulenie dawno tak jakby no, nie działa, tak? Już czuję wszystko, nie spuchłam w ogóle, a myślałam, że będę miała taką banię tutaj. Znieczulenie przestało już działać, wszystko czuję, nie boli mnie. Wiadomo, biorę też tabletki przeciwbólowe. Przed chwilą wzięłam sobie ibuprofen. Wcześniej 5 godzin temu brałam dwa razy paracetamol 500.
I teraz wzięłam sobie ibuprofen, żeby wiecie, żeby mnie nie złapał ból na noc, bo chciałabym sobie pospać troszkę. No i wiecie, ja myślałam, że naprawdę nie będę w stanie, że będzie źle i w ogóle. Ale no jest okej i myślę, że jak będę brać te tabletki co te 6, 7, 8 godzin, to powinno być okej też i jutro. No i w sumie niepotrzebnie odwoływałam te klientki, ale z drugiej strony no może warto zrobić sobie jeden dzień takiego luzu, żeby się troszkę zregenerować, bo jednak no jest to też taki nieprzyjemny zabieg. Otwieramy powoli, wy to rozerwiecie wszystko. Numerek 12, ten numerek otwieramy. Kotki malutkie, poczekajcie. O! I to otwórzcie, no. To chyba dla taty. To chyba dla taty. Czy nie? Takie ciemne to od razu mi się z męskim kojarzy.
To tati.
No to jest, co to jest? Czekajcie, body wash. To jest żel do, <clears throat> jeju, żel do mycia ciała. Taki drzewny? Tak, taki męski to jest zapach. Chodź, Słabuś, masz prezencik niesamowity. Ale wy mi tu już nic nie otwierajcie. Zamykamy, już zamykamy, chłopaki. Hop, hop. Powąchaj sobie.
Powąchaj.
Taki męski, nie?
Męski.
Co to było?
Beko kaszel.
<laughs> Sławek. Milanku, daj to tutaj z powrotem, to jest mydełko. Ale nie wolno tego, to jest mydło. Schowamy, tak, tu schowamy, kotku.
Czy sałatko mała?
No i zamknij.
Ale sałatka jest.
No bo Lianek zawsze je sałatki, Lianek lubi sałatki. Znowu wyciągłeś, ej! Ojej. Co tam w zębach masz? Mama dziś straciła zęba.
To to jest.
No co to jest? To jest kalendarz adwentowy. <clears throat> To można wyrzucić do kosza.
A mięsko?
Nie.
Jak surówkę je z kiszonej kapusty z tych. To jest kiszona kapusta, ogórki, papryka. To jest to taka surówka firmowa, ona się tak chyba nazywa w polskim sklepie. No dobra, chowamy. No daj.
To sałatki mini?
Daj.
Chcesz?
Nie, on nie widzisz. A Lian zje.
Ja pił.
Kto zrobił takie ładne?
Ja pił.
Milan zrobił?
Ja pił, Maju.
Zrobił malu, wow!
Maju ja piła.
Zrobiłeś takie ładne?
Maju ja piła.
No tak, zrobiłeś malu i tu pisze Milan.
Wow.
Tata ci skarpetki usiądź.
Ja.
Wow, i to zrobiłeś w szkole z dziećmi?
Tato. Wow.
To chyba kasztany. Tak myślę.
Genie.
Albo nie wiem, co to jest.
Proszę.
Genie.
Albo paper noty.
Pippin.
Dyda też chowasz?
Paper noty?
Wow.
No wow.
Ja pił.
Pięknie, pięknie zrobił malu Milanek.
Maju. Miam. Maju.
No pięknie zrobiłeś malu.
Tato. Yep. Tato, Maju.
Pięknie.
Ja piła.
<laughs> Zrobił mój skarbuś takie ładne.
Maju ja piła.
Tak.
Maju ja piła.
No już, już. Napij się herbatki, kotku. Masz, no dużo masz herbatki, tak. Dużo masz herbatki. Co, dobra herbatka?
Super.
Dobra?
Tata.
Dobra herbata.
Ja pił, Maju.
No. Ostrożnie, kotku, mama ma ała, wiesz? Mama ma ała, ma mama w buzi. Tu ma mama ała.
Pussy.
W buzi ma mama ała, tak.
Mama is pussy.
No.
Wow.
No ślicznie.
Ja pił, Maju.